Czy praca zdalna jest mniej efektywna niż praca stacjonarna? Cześć, witaj na Self Overflow. Dzisiaj kolejne pytanie od naszych widzów. Coraz więcej firm rezygnuje lub ogranicza pracę zdalną lub hybrydową, wymusza przynajmniej pewne dni w pracy biurowej, a niekiedy całkowicie chce wrócić do tylko i wyłącznie pracy biurowej. Powołując się najczęściej na kwestię mniejszej wydajności, przynajmniej tego, co postrzegamy jako mniejszą wydajność. Pytanie brzmi, czy to jest uzasadnione, czy faktycznie mamy taką mniejszą wydajność w przypadku pracy zdalnej, czy nie. Co mówią na ten temat badania? No, problem tutaj jest taki, że tutaj trochę ciężko jest porównywać pewne rzeczy, bo mamy bardzo zmienne sytuacje, bardzo zmienne rzeczy, które porównujemy. Dla przykładu mamy badanie z dwa tysiące trzynastego, a więc dużo mniej rozwinięta technologia, jeśli chodzi o pracę zdalną, a z drugiej strony tam mamy sytuację, kiedy w firmie planowano z wyprzedzeniem dziewięciomiesięczny pilotaż pracy zdalnej. Wszyscy o tym wiedzieli, szykowali się pod to. Do pracy zdalnej sięgała tylko jedna osoba zwykle w danym gospodarstwie domowym, więc to wpływało na to, jak takie osoby funkcjonowały. Zupełnie inaczej to działa w wypadku pandemii COVID, kiedy dosyć masowo przerzuciliśmy się na pracę zdalną i bardzo często w jednym gospodarstwie domowym mieliśmy szereg osób jednocześnie obecnych, pracujących lub w inny sposób aktywnie, no cóż, generujących różnego rodzaju dystraktory. Mogliśmy mieć dwie albo i więcej osób pracujących zdalnie, mogliśmy mieć dzieci biorące udział w zajęciach szkolnych zdalnie. To się nakładało, a w tym badaniu z dwa tysiące trzynastego, w którym akurat wyszedł trzynastoprocentowy wzrost wydajności, dziewięć procent to była zmniejszona tendencja do dni wolnych i mniej przerw w ciągu codziennej pracy, a cztery procent było przypisywane cichszym, spokojniejszym warunkom pracy. A więc w pandemii tego nie mieliśmy. I pytanie, czy badania z pandemii mogą być idealnie przeniesione w tym zakresie. Do tego pytanie, co mierzymy, bo na przykład w tym badaniu z pandemii, gdzie pokazano faktycznie obniżenie wydajności o osiem do dziewiętnastu procent, to było obniżenie wydajności rozumiane w ten sposób, że co prawda ludzie dowozili mniej więcej tyle samo, co wcześniej, może odrobinę mniej, ale pracowali przeciętnie o osiemnaście procent dłużej w ciągu dnia. To nie były dodatkowe płatne godziny. Mamy badania pokazujące, że ludzie faktycznie pracują nadwymiarowo w toku pracy zdalnej, pracują zwykle dłużej. To też niekoniecznie jest zdrowe, natomiast z perspektywy firmy koniec końców dowożone było praktycznie tyle samo nawet w tych badaniach pandemicznych. Więc pytanie, co tutaj porównujemy? Pytanie, czy porównujemy właśnie ilość godzin pracy, ilość dowiezionych projektów, czy na przykład sprawdzamy to, jak ludzie się czuli, bo dla przykładu pracownicy czują się tutaj bardziej typowo wydajni, a menadżerowie czują, że praca jest mniej wydajna, więc pytanie, czyja opinia ma znaczenie, na kim się opieramy. Więc to jest trudne do porównania. Mamy pewne wnioski, ale warto do nich podchodzić z pewnym dystansem, chociaż no, kształtują one pewien obraz.
Co mówią badania bezpośrednio? Tak jak mówiłem, wyniki są rozstrzelone. Niektóre wyniki wskazują znaczący wzrost wydajności przy pracy zdalnej od trzynastu na dwadzieścia cztery procent, a inne spadek od ośmiu do dziewiętnastu procent. A po części mamy tutaj tą różnicę metod pomiaru, czym osiem do dziewiętnastu procent mówiliśmy właśnie o godzinach pracy, a nie ilości dowożonych rzeczy. A w tym badaniu z trzynastu procent mówimy o częściowo mniejszej ilości chorobowego i przerw w ciągu dnia i trochę większej wydajności takiej pracy codziennej. Mamy inne badania mówiące o poziomie wydajności mniej więcej podobnym przy pracy zdalnej i stacjonarnej i mamy badania mówiące, że koniec końców to się może rozbijać na no, bardziej zniuansowane kwestie, na szereg czynników szczegółowych. Przede wszystkim to, jak pracownicy są zarządzani, jak mają okazję się komunikować, czy mają okazję poznać siebie także pozapracowo w jakiś sposób, nawet jeśli jest to w formie wirtualnej, i jakie narzędzia są stosowane. Więc tutaj są rzeczy, które potencjalnie management może zrobić, żeby faktycznie usprawnić jaką pracę zdalną. I jest o tyle ważne, że wydajność nie jest być może jedynym kryterium, które jest tutaj istotne. To, co wiemy, to mamy nieco badań wskazujących, że tacy pracownicy są typowo dużo bardziej szczęśliwi, przynajmniej deklaratywnie, i dużo bardziej zaangażowani niż pracownicy firm, które stosują mniej elastyczne formy i sondażowo to deklarują. Sondaże są oczywiście trochę ograniczone pod tym względem, ale no to nam faktycznie wychodzi. Wiemy, że takie firmy mają większą retencję, mają mniejszy turnover, mniej pracowników rezygnuje i dla części pracowników wręcz możliwość pracy zdalnej jest warta na przykład niższej pensji. Nie dla wszystkich, ale około dwadzieścia procent osób, dwadzieścia jeden procent w ankietach wskazuje na to, że byłyby gotowe do zrezygnowania z około dziesięć procent wynagrodzenia, może nawet więcej, w zamian za tą opcję pracy zdalnej, więc to potencjalnie ma znaczenie. Też forma wdrożenia pracy zdalnej ma znaczenie, o tym sobie jeszcze zaraz powiem. A mamy też badania pokazujące, że takie firmy wydają się szybciej rosnąć. Mamy tutaj dużą analizę firm, które były w pełni zdalne i w pełni zdalne w sposób kontrolowany przez pracowników, czyli jak chcę, to pracuję z biura, jak chcę, to pracuję zdalnie i to ja o tym decyduję, a nie moi przełożeni. I w takie firmy rosły przeciętnie o szesnaście procent szybciej w przedziale dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego niż firmy, które były mniej elastyczne. Mniej elastyczne urosły o około pięć procent, bardziej elastyczne o około szesnaście procent. Oczywiście można tutaj powiedzieć, że no dobra, no ale jak porównujemy te firmy, wiadomo, że firmy produkcyjne będą troszeczkę inaczej działały niż na przykład firmy w I T, więc no tutaj może taki jest problem, taka jest różnica, ale nawet jak wyrzucimy z tego porównania firmy z sektora I T, to wciąż mamy o trzynaście procent większy wzrost, czyli osiemnaście procent do pięciu procent w wypadku a, tych firm, które stawiały na pełną elastyczność. Oczywiście korelacja nie mówi o przyczynowości, być może te firmy już oprócz tego miały inne tendencje, które przekładały się na ten większy wzrost, no ale jest to pewna poszlaka, która nam o tym mówi. Eksperymentów nie mamy super dużo.
Mamy z drugiej strony też pewne badania mówiące, że na przykład stricte pandemicznie pracownicy Microsoftu przebadani i przebadane ich ścieżki komunikacji pokazały znaczące ograniczenie wymiany informacji między działami w firmie, między różnymi sektorami, między różnymi grupami. Oczywiście to też była pandemia, więc pytanie, na ile możemy to faktycznie odnieść, na ile to jest coś, co jest uogólnialne. No, to są niestety problemy z tymi badaniami. Nie mamy jeszcze odpowiednio dużego czasu po pandemii, żeby mieć odpowiednią próbę i porównać w ten sposób. A, i tak jak mówiłem, mamy tutaj tą dużą różnicę między pracą hybrydową, między pracą całkowicie zdalną, kontrolowaną przez pracowników i między stricte taką stacjonarną, narzuconą stacjonarną. Co ciekawe, mamy tutaj też taki wątek genderowy, bo mamy badania pokazujące, że to poczucie, że ludzie nie pracują, ma pewien aspekt płciowy. To znaczy przynajmniej w tych sektorach, które są niesfeminizowane, gdzie jest mniej więcej porówno, jeśli chodzi o przedstawicieli płci, albo jest więcej mężczyzn, mężczyźni, którzy odchodzili od komputera, pracowali zdalnie, a byli rzadziej zauważani, rzadziej zwracano na to uwagę i to nie tylko w praktycznych sytuacjach, ale nawet przy analizie opisu sytuacji, więc mamy tutaj po prostu ewidentne uprzedzenie w tym zakresie. A nawet jak zauważono, że odeszli od komputera, to zwykle była tam taka tendencja do tłumaczenia tego jako no na pewno robi i tak coś związanego z pracą. W przypadku kobiet odwrotnie. Dużo częściej zwracano na to uwagę i dużo a, częściej przypisywano im motywację niepowiązaną z pracą. Co ciekawe, w sektorach mocno sfeminizowanych to się odwracało, więc tam z kolei to kobiety, jeśli nawet nie były przy komputerze bezpośrednio, to zwracano uwagę, że no pewnie zajmują się czymś innym, ale związanym z pracą i rzadziej na to zwracano uwagę, a dużo wyraźniej zwracano uwagę na to, że mężczyźni akurat nie przy komputerze. Jaki jest z tego praktyczny wniosek? Jeśli należysz do grupy mniejszościowej w swoim miejscu pracy, to miej świadomość, że twoje nieobecności będą szczególnie dostrzegane i będzie tam tendencja do przypisywania niestety negatywnych interpretacji. Więc warto mieć świadomość, że taki efekt działa na poziomie takim czysto praktycznym. I sam fakt, że taki efekt działa, już nam pokazuje, że na przykład takie oceny menedżerskie niekoniecznie mogą być trafne, no bo pytanie znowu, co wnioskują, na czym się opierają tutaj. Ale to poboczny wątek. Główne pytanie dotyczyło jednak przede wszystkim tego, czy ta wydajność jest mniejsza, większa, taka sama. I o ile badania są mocno rozstrzelone, to ogólnie raczej wydają się sprzyjać tej interpretacji większej wydajności, a przynajmniej takiej samej wydajności przy pracy zdalnej i pracy stacjonarnej, przy jednocześnie szeregu innych zalet, to znaczy właśnie dłuższa praca na co dzień, chociaż niekoniecznie to zawsze będzie dobre, bo może prowadzić do przepracowania, ale też większa retencja, mniejsza rotacja pracowników, większe zadowolenie, większe zaangażowanie, więc szereg czynników, które ogólnie sugerują, że rezygnowanie z pracy zdalnej nie jest dobrym pomysłem i nie jest to kierunek, w którym warto zmierzać. Jednocześnie to nie znaczy, że warto się na tym zamykać, bo są, jak już mówiliśmy, te konkretne narzędzia, które możemy stosować na poziomie zarządzania, na poziomie narzędzi I T, które mogą usprawnić cały proces. Są konkretne narzędzia pomagające w tym, żeby ludzie lepiej się poznali w pracy zdalnej i nawet mimo tego, że pracują zdalnie, to i tak mieli są lepszą, pełniejszą interakcję. Więc warto mieć tego świadomość, warto mieć wiedzę, że tak to działa i że oczywiście praca zdalna tutaj powinna być opcją, a nie przymusem, bo jeśli tylko po prostu wszystkich wysyłamy, no to ta wydajność będzie mniejsza. To powiedziawszy, zdecydowanie nie powiedziałbym, że są badania mówiące w jasny sposób, tak, praca zdalna jest mniej wydajna. Jest to trochę złożone, ale raczej sprzyjają badania temu, że jest równie lub bardziej wydajna. Jakie treści Cię interesują? Ten kanał powstaje dzięki Wam, dzięki Waszym pytaniom. Dlatego jeśli coś Cię interesuje, jeśli masz pytanie z zakresu kompetencji miękkich, na które chcesz odpowiedź na tym kanale, proszę pytaj. Czy w komentarzach pod filmami, czy na różnego rodzaju portalach społecznościowych, czy pisząc do mnie maila. Przekaż pytania, zbieram je, staram się odpowiadać. Nie ma tutaj żadnego wymogu finansowego. Jeśli chcesz jakoś wesprzeć kanał, zachęcam do zakupu czegoś z mindstore kropka p l, jest podlinkowany w opisie. Natomiast przede wszystkim zachęcam do pytania, bo im więcej pytań, tym ciekawszy ten materiał będzie dla Was. Dzięki i do usłyszenia.